Cześć! Nazywam się Paulina Sokół i zapraszam Cię na krótki trening brzucha. To co? Jesteś gotowa? Zaczynamy! Kładziemy się, robimy pierwsze ćwiczenie. Leżymy na plecach, ręce do góry, nogi dziewięćdziesiąt stopni, ćwiczymy. Naprzemiennie lewa ręka, prawa noga i druga strona. Pamiętaj, że brzuch mamy napięty i jedziemy. Napięty to znaczy pozycja jest ustabilizowana. Tutaj odcinek lędźwiowy w zupełności się nie rusza. Jedziemy. Hop. I wracamy. Hop. Jest to ćwiczenie mięśni poprzecznego brzucha, czyli najgłębiej położonego mięśnia brzucha. Dawaj, dawaj. Hops. Tutaj nieważne jest, jak nisko przeniesiesz głowę, jak nisko przeniesiesz rękę. Ważne, żeby w tym odcinku tak naprawdę nic nam się nie poruszało. Ok, przechodzimy teraz do kolejnego ćwiczenia. Proste ręce, proste nogi i naprzemiennie staramy się dotknąć lewą rękę, prawą nogę i zmiana. Jedziemy. Hop i powrót. Hop i powrót. Jeszcze moment. Właściwie dopiero zaczynamy, ale cała długość ćwiczenia to jest pięćdziesiąt sekund, także naprawdę to jest moment. I jedziemy. Góra, dół, góra, dół, góra, ładnie się skręcamy. Hops. Jeszcze chwileczkę. Połowa za nami. Jedziemy do końca. Jeszcze. Góra, dół, góra, dół. Dawaj, dawaj. Hops. I zrobimy jeszcze ostatni raz. Okej, super. Kolejne ćwiczenie. Ręce na boki, nogi dziewięćdziesiąt stopni i będziemy je przenosiły na jedną stronę, a następnie na drugą. I jedziemy. Hop, przechodzimy na boczek, na boczek, na boczek, na boczek i wracamy. Nie odkładamy kolan na matę. Łopatki staramy się cały czas trzymać przyklejone. I jeszcze cały czas fajnie pracują nam skosy, ale też to jest taka przyjemna rotacja kręgosłupa. Jedziemy, dawaj. Dół, patrzymy się cały czas ku górze. Nie gapimy się w telefon czy w komputer. Ćwiczysz sama dla siebie. Jedziemy, jedziemy.
Powolutku, każdy ruch jest przemyślany, nie ma szarpnięć, ponieważ mogłoby to być niebezpieczne dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Słuchajcie, kolejne ćwiczenie, ręce wzdłuż tułowia, nogi mogą być lekko ugięte w górze i robimy jeden, dwa, trzy, podrzucamy do góry, jedziemy. jeden, dwa, trzy. Co jest ważne, ten podrzut to jest tak naprawdę e, tylko i wyłącznie z mięśni brzucha, ok? Z mięśni brzucha jedziemy. jeden, dwa, trzy. Nie pomagamy rękoma, nie robimy tego. To nie jest to ćwiczenie. Ok? jeden, dwa, trzy. Może to być minimalny ruch. Ja zabiorę ręce, żebyś lepiej widziała. jeden, dwa, trzy. Minimalnie. jeden, dwa, trzy. Powolny ruch, dawaj. jeden, dwa, trzy. Jeszcze. jeden, dwa, trzy. Dajesz, dajesz. jeden, dwa, trzy. Jeszcze chwileczka. Okej, dobra, słuchajcie, teraz przechodzimy do podporów. Wiem, że nie lubicie podporów, no ale cóż, będziemy właśnie je robić. Przechodzimy najpierw do podporu, już trzymamy podpór. Chwileczkę sobie trzymasz. I potem unosimy pupę do góry, klatkę piersiową dociskamy do maty. I teraz jedziemy, liczymy sobie jeden, dwa, trzy. Pupa do góry. jeden, dwa, trzy. I teraz tu raz, dwa, trzy. Dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy. Tutaj fajnie wzmacnia nam się podczas tego ćwiczenia brzuch, obręcz barkowa, ale też przy tej pozycji rozciągamy tylną taśmę. Jedziemy. jeden, dwa, trzy. Tylna taśma to znaczy praktycznie cały tył naszego ciała, od stóp, tył e, nóg. Okej, dobra. Przechodzimy teraz, robimy sobie deseczkę bokiem. Pokażę dwie opcje. Zacznę od tej opcji zaawansowanej, a następnie przejdę do początkującej. Dobra, więc tak, to jest opcja zaawansowana. Kolce biodrowe staram się trzymać w jednej linii. Pokazuję opcję początkującą dla osób, które, e, że tak powiem, dla nich to jest odpowiedniejsze. Tutaj też fajnie czujesz, jak gdzieś cały bok e, pracuje, jest zdecydowanie lżej. Ok? Opcja początkująca, opcja zaawansowana. Wybierasz sobie tą, na którą masz ochotę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, czyli głowa nie wisi. Głowa mniej więcej mm, na przedłużeniu kręgosłupa. Wiadomo, że jak nie mamy lustra, ja w tym momencie też nie mam lustra, także ciężko jest się skontrolować, ale staramy się, aby to była jedna linia. Cały czas trzymamy, oddychamy. Końcóweczka.
Okej, dobra. Kładziemy się na boku i robimy moje ulubione ćwiczenie, które, słuchajcie, no nie wiem jak się nazywa, ja nazywam je Madonna. Kładziemy się na boku, dłoń asekuruję i jedziemy. Góra i dół, dawaj. Góra, dół, góra, dół. Kolce biodrowe staram się trzymać w jednej linii. Całe ciało mamy w jednej linii. Jesteśmy w jednej płaszczyźnie i wykonujemy boczne zgięcia, unosząc nogi, pacha, dłoń cały czas leży na mm, ziemi, na macie. Wiem, że często macie problem z tym ćwiczeniem, ale też często staracie się unieść tą dłoń, a nie o to chodzi w tym ćwiczeniu. Także jedziemy. Góra, dół, góra. To też nie jest to ćwiczenie, to jest troszkę inne ćwiczenie, ok? Tutaj jesteśmy w jednej płaszczyźnie. Ok, dobra, przechodzimy znowu do podporu. Najpierw robimy zwykły podpór i zaraz powiem, co robimy dalej. Aktywna postawa, odpychasz się od maty. Tutaj miednica podwinięta i trzymasz jeden, dwa, trzy. I starasz się przejść do tak zwanej pozycji stołu. jeden, dwa, trzy. I góra. jeden, dwa, trzy. Tak jakby klęk podparty. Tak jakby klęk podparty, ale kolana wiszą. jeden, dwa, trzy. I jedziemy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy. Końcóweczka. Jeden, dwa, trzy. I hop, hop, hop. Mam nadzieję, że już czujesz brzuch. Jeden, dwa, trzy. Ugnij. Jeden, dwa, trzy. Do końca. Trzymamy do końca aż podpór. Okej, super. No i co, teraz druga strona. Będziemy robić sobie podpór bokiem, czyli ćwiczymy fajnie skosy. Dobra, i jedziemy. Wybieraj opcję, którą chcesz, czyli jeszcze raz pokazuję. Opcja zaawansowana. Mamy jedną nogę na drugiej. Też jest poprawnie, jeżeli postawisz jedną nogę przed drugą, to już jak Ci pasuje. Ważne, żeby kolce biodrowe były w jednej linii, żeby tutaj się nie przychylać w żadną stronę. No i opcja początkująca. Opcja początkująca jest nie tylko dobra dla osób, które rzeczywiście zaczynają ćwiczyć tylko, ale na przykład jeżeli masz bardzo słaby bark, na przykład masz jakąś kontuzję, no to też tutaj będzie Ci ciut lżej, żeby tak mocno nie obciążać tego barku. Dobra, jedziemy, jedziemy. Słuchajcie, wakacje się zbliżają. Nie ma taryfy ulgowej. Do końca. Jeszcze chwila.
Okej, super. No to co? Ostatnie ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie, czyli Madonna na drugą stronę. Tutaj hop. Uwaga, lecimy. Góra, dół. Jest to świetne ćwiczenie na boczki. Fajnie nam się tutaj wszystko wzmacnia. Skosy pięknie pracują. W górze wydech, wdech. Pamiętaj, ćwicz we własnym tempie, ale nie chodzi tutaj o to, żeby ćwiczyć nie wiadomo jak szybko. Powoli, dokładnie. Góra, dół, góra, dół. Ostatnie ćwiczenie. Także daj radę, nie poddawaj się. No teraz na pewno nie jest już moment na odpoczywanie. Ostatnie dziesięć sekund naszego treningu. Góra, w górze wydech. Wydech, wdech. Okej, dobra. I już mamy to. Także cóż, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i pamiętaj, żeby zostawić dzwoneczek, no bo wtedy po prostu będziesz dostawać wszystkie powiadomienia o nowych treningach. A jeśli masz ochotę wyjść z domu i poćwiczyć w takim przyjaznym gronie samych kobiet, to koniecznie wejdź na salsafit kropka p l i zobacz, czy jesteśmy w Twoim mieście.